Dzisiaj jest tak ciepło, że uznałam, że czas wyprowadzić świnki na dworek. O, na pewno bardzo ich to ucieszy, co, Szafirku? Jej. O, od razu do domku, to fiku. To fiku. No co ty. Więc świnki sobie tutaj będą jeść trawkę, a my zobaczymy, co tam u kurek, bo tam też nas dawno nie było. Cip, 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 cip. No chodźcie do mamy. Cześć. No co się boisz mnie? Już zdziczałaś się? Rachel nie, nigdy. No co, no co, no co? Chcesz mnie zaatakować, co? No ja wiem, ja wiem. Oj, przestań, dobra, idź, idź, boję się ciebie, sio. Kysz, kysz, kysz. No jakby... Cześć. Nie, kysz, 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 kysz. Idź, idź. Denerwujesz mnie, Rachel. O, haha. No co, no co chcesz? Chcesz paznokci? Ej! Kysz, kysz. A ty co chcesz, kobieta? Co pani chce? Jedna z drugą. Mercedes, co byś chciała? I one są śliczne. No zobaczcie, takie małe dinozaury. Tak? Ups.